Mamy sytuację bardzo dziwną. Synagogi powstały po to, żeby uczyć Słowa Bożego, żeby ludzie wiedzieli, jak żyć z Bogiem. Tam się otwierało Biblię. Pamiętam, jak Pan Jezus też tam wyszedł, otworzył Biblię i czytał ze Słowa Bożego. Oto czas łaski. Dziwili się Jego słowom. To było to miejsce właśnie, żeby mogli uczyć się Boga, poznawać Boga. I oto przyszło tam Słowo Boże, które stało się ciałem. I zamiast wywołać wielkie zadowolenie, że oto to, co uczymy, oto stoi przed nami. Ten, który jest tym Słowem Bożym. Ludzie domyślają się czegoś i próbują to znaleźć. Zamiast zweryfikować swoje postępowanie wobec danych sytuacji i zobaczyć, no, żeśmy nie rozumieli to w ten sposób, że tak powinniśmy funkcjonować, tak powinniśmy żyć, to ludzie uparli się, żeby podważać działanie Słowa Bożego. I to jest dla mnie i dla Ciebie wielka lekcja w tym, kiedy Pan przychodzi, czy my zgadzamy się z tym, co On mówi do nas? Czy spieramy się z tym, co On mówi do nas, ponieważ uważamy, że tak być nie powinno. Gdy On mówi do nas życie za życie, czy zgadzamy się z Nim? Czy spieramy się, że przecież my też mamy prawo do życia? Czy kiedy On chce uzdrowić w nas coś, co jest naszą ułomnością duchową i przeszkadza nam to żyć w sposób godny Jego imienia, czy jesteśmy chętni na to, żeby to uczynił, czy jesteśmy już przyzwyczajeni do tej swojej ułomności, ponieważ ona nam pozwala więcej zająć się sobą niż Bożymi sprawami. Miejsce, w którym powinno być wielka, wielka uczta w tym momencie, wielkie szczęście, chwała Bogu. Oto prawdziwe Boże Słowo przyszło na zgromadzenie do synagogi. Teraz będziemy rozumieli jeszcze lepiej to, co cały czas uczymy.
Jeśli nauczyciel ludzki nie umie się poddać nauczycielowi niebiańskiemu, to coś jest nie tak. Ile byśmy nie uczyli, jeżeli przychodzi Chrystus Jezus, to On ma prawo skorygować nasze nauczanie, ponieważ On zna prawdę, On jest prawdą. A my powinniśmy z wielką pokorą i uniżeniem i wdzięcznością i zachwytem powiedzieć: Panie, koryguj wszystko. Po co mielibyśmy kogoś uczyć nieprawdy, czy fałszu, czy zakłamania, skoro przecież chodzi o to, że prawdę poznamy i prawda nas wyswobodzi. A więc tak samo dzieje się i w dzisiejszych czasach, że kiedy jest zgromadzenie, ludzie spotykają się po to, żeby uczyć się Słowa Bożego. Otwieramy Biblię, czytamy z tej Biblii to miejsce, czy tamto miejsce. Rozważamy, zastanawiamy się, myślimy, wyciągamy wnioski i dajemy się uzdrawiać. Słowo Boże jest lekarstwem, jest światłością. Wiecie, w tym lekarstwie, w Słowie Bożym nie ma trutki. Wszystkie lekarstwa tego świata mają w sobie coś jeszcze dodatkowo. Coś leczy, ale coś też i zatruwa. Podczas gdy kiedy Jezus daje swoje lekarstwo, w nim jest tylko czystość. Boża czystość. Nie ma tam czegoś, co mogłoby nam zaszkodzić. On nie tworzy sobie chorych, żeby mieć zaplecze chorych i żeby zawsze móc leczyć, tylko On uzdrawia po to, żebyśmy byli zdrowi, żebyśmy w tym zdrowiu podążali, tak jak Jan mówi o Bożym zdrowiu. Wiem, że jesteś zdrowy, abyś był zdrowy, abyś była zdrowa w Chrystusie. Na pewno wielką lekcją dla nas jest zdecydowanie Jezusa Chrystusa. On się nie poddaje niezrozumieniu, chociaż większość, którzy tam są, go nie rozumieją. On jest zdecydowany w prawdzie, aby czynić prawdę. Czy w swoim życiu już natknąłeś się na to, czy natknęłaś, że znałeś prawdę, czy znałaś i ktoś cię nie rozumiał? Ale mówię o rzeczywistej prawdzie, nie o kombinacji własnej. A ty mimo wszystko zniosłeś czy zniosłaś przeciwności niezrozumienia, uważając, że lepiej zrobić to, co chce prawda, niż zaniedbać prawdę z powodu tego, że ktoś jej nie rozumie. Wielu się gorszyło z powodu Jezusa Chrystusa i uważało, że On tu wszystko przewraca. I Jezus nie poddał się temu, lecz dalej czynił to, co naprawdę oni potrzebowali, żeby mógł się uratować. I później widzimy, że jakiś Nikodem zaczyna postrzegać, że coś tu jest.
Jacyś inni zaczynają postrzegać, że coś tu jest w tym Chrystusie, co rzeczywiście widać, że to jest prawdziwe. Cóż złego czyni przecież, gdy czyni to wszystko. Czy my jesteśmy gotowi na to, by znieść przeciwność? I gdy znamy prawdę, pozostać w prawdzie, mimo tego, że mogą o nas powiedzieć wtedy to samo, co o Panu Jezusie Chrystusie. Powiedzmy w tym trzecim rozdziale od 20 wiersza. I poszedł do domu i znowu zgromadził się lud tak, iż nie mogli nawet spożyć chleba. A krewni, gdy o tym usłyszeli, przyszli, aby go pochwycić, mówili bowiem, że odszedł od zmysłów. A uczeni w piśmie, którzy przybyli z Jerozolimy, mówili, że ma Belzebuba i mocą księcia demonów wypędza demony. Widzicie, Jezus czyni prawdę, czyni wolę Ojca, a ogół obserwatorów, którzy uważają się za autorytety, wiedzące i znające prawdę, oceniają jego postępowanie jako, że stracił zmysły, a tu jeszcze, że Belzebub w nim działa. Czy jesteś gotowy, gotowa na to, by wyjść na pohańbienie? Jezus mówi, jeżeli mi to czynili, tobie to uczynią. Nie chodzi, Jezus nie prowokował ich, Jezus po prostu czynił wolę Ojca. To oni myśleli, że On ich prowokuje. On jest takim, On przyszedł zachować, a nie zatracać. On przyszedł zbawić człowieka, uratować. On jest takim. Tak jak wcześniej tu jest napisane w tym drugim rozdziale od 16 wiersza, gdy uczeni w piśmie spośród faryzeuszów widzieli, że jest grzesznikami, celnikami, rzekli do uczniów jego, czemu jest celnikami i grzesznikami? A Jezus, usłyszawszy to, rzekł im, nie potrzebują zdrowi lekarza, lecz ci, co się źle mają. Nie przyszedłem wzywać do upamiętania sprawiedliwych, lecz grzeszników. Jezus mówi, że lekarza potrzebują ci, co się źle mają. On w formie duchowej, jak i też i fizycznej. Przyszedł uratować nas, abyśmy mogli służyć Bogu, służyć w dobrej sprawie. I gdy teraz uzdrawia nasze serca, nasze sumienie, nasz umysł, czy wolimy, żeby znowuż diabeł doprowadził je do choroby, czy chcemy cieszyć się zdrowiem myślenia, mówienia, działania?
Czy myślimy sobie, że lepiej było, kiedy byłem chory, bo wtedy mogłem się użalać nad sobą i więcej skierować ludzi <laughs> uwagę na siebie, żeby myśleli, och, czy raczej, żeby myśleli, znowuż są z nim kłopoty. Po co w ogóle przyszedł na to zgromadzenie? Byłoby tak fajnie. A on przyszedł na zgromadzenie, żeby czynić to, co normalnie Pan zgromadzeń czyni, gdy na nie przychodzi. Modlimy się, Panie, bądź między nami, przychodź i czyń to, co potrzebne jest, abyśmy mogli służyć, abyśmy mogli wygrać w tej bitwie. Z tego opisu wnioskujemy, że ci ludzie wiedzieli już o Panu Jezusie Chrystusie, że kiedy On przychodzi na takie zgromadzenia, to coś zawsze się tam stanie. Takiego, czego oni by nie chcieli, żeby się tam działo. No i w sumie się nie pomylili. Dokładnie tak się stało. Na tyle znali Jezusa, że w rzeczywistości On jest takim i to uczynił. Oby zawsze czynił to, gdy tylko potrzebujemy Jego pomocy, abyśmy zawsze ją otrzymali, żebyśmy byli zawsze gotowi żyć dla Niego, żeby nie było między nami chorych, którzy nie korzystają z uzdrowienia, którym zaczyna się podobać ich choroba, którzy modlą się o uzdrowienie, ale go nie chcą. Dziwne, co? Modlą się i nie chcą tego uzdrowienia, bo to uzdrowienie diametralnie, całkowicie przemieniłoby ich życie. A człowiek przyzwyczaja się do swego życia. To tak jak ten z uschłą ręką powiedział, nie, nie, panie, w sumie już jestem taki, już przyzwyczaiłem się. Ludzie mi dają datki, pomagają mi, już tak się w sumie przyzwyczaiłem, że tak się fajnie żyje. Nie muszę codziennie jak oni ruszać zaraz do roboty. A jak coś robię, to nikt się nie dziwi, że wolno robię, bo wiadomo, że jedną ręką tylko. Nie, on wychodzi na środek, jest chętny, żeby być uzdrowionym. Nie wiemy, może miał żonę, dzieci i biednie było w tym domu. I teraz ojciec wraca, mówi, patrzcie, mam dwie ręce, będzie lepiej, będzie inaczej w tym domu. Jak to się stało, tata? Jezus mnie uzdrowił. Widzicie, i to jest, wrócił człowiek z synagogi i ma przesłanie. Będzie lepiej. Pan był na tym zgromadzeniu i uczynił cud. A więc każde zgromadzenie niesie w sobie też przesłanie. Będzie jeszcze lepiej.
Z chwały w chwałę. Pan da siłę swemu ludowi. Pan przychodzi, żeby zbawiać, nie zatracać. Ale musimy pamiętać, że On gniewa się, gdy my nie chcemy Jego uzdrowień. Smuci się, dlaczego nie chcesz być zdrowy? Przecież tyle dobra byś zrobił, tak jak ja. Mógłbyś pójść za mną i naśladować mnie. I iluś ludzi by z tego skorzystało twojego życia wtedy. Dlaczego nie chcesz być zdrowy, mówi Jezus. I z drugiej strony się gniewa. Przecież wiesz, że to zdrowie da ci szansę zbierać dobro, które tak ci jest potrzebne. Chcesz być chory? Panie, ale ja jestem przecież zdrowy. No i to jest właśnie problem często. Czy jesteśmy naprawdę zdrowi, że możemy czynić dobro i nie ustawać? Że mamy siły od Pana, żeby czynić dobro i nie ustawać, żeby wygrać w tych bitwach? W swoim życiu nieraz zrobiłem rzeczy niepopularne, narażając się na przeciwności. Ludzie bardzo mocno parli, żeby zmienić to, żeby było inaczej, żeby było tak jak zawsze i wszędzie. Prawdziwych wrogów nie nabędziesz wtedy, kiedy żyjesz jak ogół, tylko wtedy, kiedy żyjesz jak Chrystus. To są prawdziwi wrogowie, tak jak prawdziwi są przyjaciele. Zawsze oni się rodzą wtedy, kiedy idziesz. Jezus miał prawdziwych wrogów. Oni się czaili, chodzili, węszyli, kombinowali, żeby tylko go dopaść, żeby tylko go na czymś złapać. Ale miał prawdziwych przyjaciół też, którzy byli wdzięczni i dziękowali Ojcu za wspaniałego Syna, który chodzi po ziemi. Którzy rozumieli, ile dla nich uczynił, tak jak ten jeden z tych trędowatych, co wrócił, aby oddać chwałę. Czy inni, którzy docenili to, że Jezus tutaj był, że chodził tutaj między nami. Niech Bóg pomoże nam zrozumieć, że bądź zdrowy, to znaczy żyj. Żyj i obfituj. Miałeś niedomaganie, przeszkadzało ci coś, jakiś twój grzech blokował cię. Pan mówi, przebaczam ci. Idź i żyj dla mnie. I każdy, kto tego potrzebuje, na każdym zgromadzeniu może to od Jezusa usłyszeć, bo Jezus jest wczoraj, dziś i na wieki ten sam. Amen.